Witam Was, kochani, w jakże przyjemnych okolicznościach. Nie bez powodu, w takich okolicznościach właśnie postanowiłam nagrać dla Was nowy materiał, ponieważ już się pewnie domyślacie, że chciałabym Wam opowiedzieć trochę o grillu, a właściwie bardziej o tym, ile kalorii jemy podczas takiego posiedzenia przy grillu czy przy ognisku. Zapraszam. Nazywam się Anna Sobczak, jestem dietetykiem i chciałabym Wam przybliżyć w taki przystępny i prosty sposób, w jaki sposób się dobrze żywić, jak jeść, by nie zwariować i jak utrzymać swoją masę ciała, tak żeby dobrze czuć się we własnym ciele. Grill. Któż go nie lubi? Ja lubię, ale powinniście wiedzieć, że bardzo łatwo podczas takiego posiedzenia spożyć naprawdę porządną dawkę kilokalorii. Przygotowałam taki mini zestaw i wierzcie mi, że i tak wybrałam produkty takie w wersji jakkolwiek zdrowszej. No, kiełbasa, kaszanka nigdy nie będą produktami super zdrowymi, ale mamy też wybór między różnymi producentami, między różną zawartością mięsa, różną zawartością tłuszczu, więc ja się starałam wybrać to najmniejsze zło. Widzicie, że tutaj mam nawet pieczywo niebiałe, a z dodatkiem mąki razowej. Także <laughs> starałam się wybrnąć jakoś tutaj, żeby totalnie to nie był niezdrowy posiłek, ale mimo wszystko, słuchajcie, taki talerzyk to jest około 500 kilokalorii. Bez innych dodatków, które tutaj akurat wystawiłam, żeby Wam pokazać, że rzeczywiście one też często goszczą przy grillu, a często w ogóle nie do końca sobie je wliczamy i zdajemy sprawę, że to też daje bardzo dużą dawkę energii, więc to już jest 450-500 kilokalorii, plus te dodatki, plus ewentualnie jeszcze inne mięso, karkówka marynowana w oleju, czy jakiś kurczak i te właśnie dodatki. I słuchajcie, tak sobie podliczyłam, że jedząc właśnie jeden kawałek karkówki, jeden kawałek kiełbasy, jedną kaszankę, właśnie ze 2-3 kromki pieczywa, do tego dać sobie odrobinę nawet ketchupu, który ma sporo cukru, musztardy, która też ma wartość energetyczną i bomba kaloryczna, czyli majonez, potrafimy z łatwością zjeść podczas takiego grilla 1000 kilokalorii. I to naprawdę myślę, że nawet osoby, które nie mają wrażenia, że się bardzo przejadły i są w stanie podczas takiego posiedzenia właśnie te 1000 kalorii zjeść. Jeśli jeszcze do tego coś pijemy, czy to są napoje słodzone, czy to są jakieś napoje alkoholowe, piwo, wino, czy jakieś drinki, podwyższamy sobie taką wartość energetyczną. Więc myślę, że jeżeli siedzimy kilka godzin przy grillu, jeśli to się nie kończy na jednej sztuce kiełbaski, jednej sztuce karkówki, czy dwóch kromkach pieczywa, to być może nawet jesteśmy w stanie zjeść 2-2,5 tysiąca kilokalorii.
A to już jest naprawdę bardzo dużo. To jest tak naprawdę całodzienne zapotrzebowanie i to jeszcze u osoby, która ma jakąś tam aktywność fizyczną. Także jedzmy rozsądnie. Jeżeli planujecie zrobić grilla, to po prostu postarajcie się nie przesadzać, jeść też sporo warzyw. To, co ja bym polecała, to unikać właśnie tych dodatków. Majonez to jest 650 kilokalorii na 100 gramów. Jedna łyżka potrafi mieć 200 kilokalorii, także majonez w ogóle bym sobie darowała. Starajcie się wybierać raczej właśnie mięso, to chudsze mięso, właśnie czy kurczaka, czy ryby na grilla. To będzie lepsze rozwiązanie. Okej, zawsze sobie można pozwolić na kawałek karkówki, czy kaszanki, czy kiełbasy, ale miejcie wtedy świadomość, że na przykład następnego dnia warto wybrać się na jakiś spacer, czy przebieżkę, czy po prostu poruszać się w inny sposób przez siebie lubiany. Dajcie mi znać w komentarzach, czy te informacje były dla Was przydatne. Napiszcie, jak często robicie grilla i co tak naprawdę jecie na tym grillu. Czy rzeczywiście wybieracie kurczaka i rybę, czy jednak najczęściej jest to kaszanka i karkówka. Do zobaczenia.